Agenda dzisiejszego kongresu jest rzeczywiście niezwykle ciekawa. Z jednej strony mamy odpowiedzi na te wyzwania, z którymi się borykają przedsiębiorcy.
Fajna, zróżnicowana agenda i dużo różnych tematów z różnych aspektów. Dobry miks i tematyczny, i też uczestników, bo mamy zarówno przedstawicieli dużych organizacji, jak i mniejszych, jak i także mamy dostawców.
Jest to bardzo fajnie zbalansowane pomiędzy dostawcami, a pomiędzy retailerami. Jest konkret, co jest bardzo cenione na tego typu konferencjach.
Teraz akurat z uwagi na sytuację makroekonomiczną jest wyjątkowy czas. Obecność tutaj pozwala nam to lepiej zrozumieć, też się lepiej przygotować, lepiej wykorzystać pewne szanse, które mamy przed sobą.
Dla mnie każda debata i każdy taki panel poświęcony handlowi to jest zawsze możliwość wymiany informacji i być może inspiracji.
RetailTech jest miejscem, gdzie możemy wspólnie stawić czoła wyzwaniom, możemy wymienić się doświadczeniami, możemy podpytać, podpatrzeć i próbować implementować jak najlepsze rozwiązania.